Siemano. Pozwólcie, że pokażę Wam prasę, którą wykonał mój tato. Ona jest dużo bardziej artystyczna niż moje prasy. Tutaj chodzi też bardzo o aspekt wizualny. Ona jest w pełni funkcjonalna, wykonana oczywiście z materiałów z odzysku. Są to klepki parkietowe, dębowe, oczyszczone, wyszlifowane, opalone, następnie połączone ze sobą za pomocą kleju oraz skołkowane. Jest tam oczywiście też troszkę wkrętów i to w sumie jedyna część, która została, jedyny element, który został zakupiony, czyli te wkręty oraz śruby łączące belkę z ociekaczem. Sam kosz jest drewniany, ponawiercany, bez żadnych tam blaszek, bez niczego. Tutaj po prostu sok wyciskany wypływa przez te otwory, które są również opalone w środku. Jeśli chodzi natomiast o ten element dociskający, została tutaj zastosowana śruba ze stołu stolarskiego. Przy okazji wykorzystane pozostałe elementy, czyli ta nakrętka, którą łatwo można przykręcić do czegoś drewnianego, oraz stopka, która jest tam na dole, która będzie widoczna za chwilę, przykręcona na 4 śruby do deski dociskającej, tłoczącej ten sok. I tutaj jest taka zaleta, że dzięki temu, że to jest wszystko skręcone w jeden element, po odkręceniu 4 nakrętek motylkowych na górze z tych wkrętów możemy sobie zdjąć całość i wyciągnąć to, co te wytłoczki, które tam zostały po owocach, i później zasypać świeże owoce. Jedyne, co nie zostało tutaj jeszcze dokończone, jest taki dzióbek, który powinien być zrobiony z nierdzewki lub z czegoś innego, jakiegoś innego dobrego do tego celu materiału, po którym by ten sok spływał. Póki co tego nie ma, więc aby używać prasy, stawiana jest ona po prostu nad dużym zbiornikiem jakimś, nad dużym takim, niedużą misą wychwytową, w której po prostu ten sok się zbiera. Myślę, że docelowo zostanie to poprawione. Póki co prasa jeszcze się kurzy i stoi jako ozdoba pod wiatą, natomiast kiedy przyjdzie sezon, zostanie ponownie wyczyszczona i znowu będzie tłoczyć sok. Cześć i na razie.